I witam w kolejnym już szesnastym z dwudziestu czterech odcinku z Komentowania Ogryzka. I, I dzisiaj będzie P O V reprezentacja Polski w Minecraft. Zobaczymy, jak grają Polacy pi Polsce w Minecraft i jak standardowo w sobotę. Chociaż to jest dużo żarcie jak na ten krótki film. E, standardowo pizza z, z Biedronki, sok pomidorowy z orkiestry, Miller Miś. Polubiłem ostatnio Miller Misie, dzisiaj będzie Miller Miś testowany Milki Czekoladkę i pączek. I powiem, że zgłosiłem się do czegoś tam, do pełnego castingu mam wszystko pewnie jakbym przeszedł weryfikację, e, ale powiedziałem, czy nadaję, to akurat tak tak spierdolenie żarci nie przejdę, ale zobaczę wszystko, jak będzie, to was poinformuję na moim kanale. I ostatni odcinek, która była tak mało widać miała miniaturka, masz P S sobie się tańcuje, czyli obstawiam, że miniaturka z Waxów, która też sama widać, możesz wybić. E, czyli macie dwie ulubione serię, jak to się stało, nie mam pojęcia, że Ogryzka, jak i Wakcja, jak się stało, nie mam pojęcia. Na razie Wakcji nie gram tego filmu, więc najwyżej poczekam sobie jeszcze parę dni, można gram, a jak nie, to zagra, trzeba grać film poboczny, więc zaczynajmy. A i w karcie poprzedni dwudziesty, piętnasty odcinek, jak Ogryzek uczył kolegę, więc zaczynajmy konsumpcję.
Kogo ja powołałem do tej reprezentacji?
Pewnie jakiś de ten debil połowałeś, chociaż, chociaż teraz Polska dobrze gra, bo teraz trwa D R dwa tysiące cztery.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ale debile.
Dobra, jełopy, kto tu umie kopać? Yeah!
Mhm, okej, rozumiem, tak. Genialne.
Co? Nie, kto umie
I spadł, no. Maseczkę. Piłkarz kopnął swojego oponenta z drużyny. To jest pewna turka.
piłkę kopać?
Piłka? A co to jest?
Ale piłka, co to jest? Mm. To takie jak mam dwa, dwa piłki. Mam piłka to jest taka, e, w kształcie kwadratu, oczywiście piłka jest oczywiście w kształcie kwadrata. Może być trudny jak Babibas, Najka Rajka, e, to mogą być sportowe, mogą być zorkowane, e, ale piłka przeważnie kwadratowa, więc zapamiętajcie, że jeśli widzicie jakieś piłkę, e, jeśli widzicie piłkę okrągłą, to to nie jest piłka, tylko piłka do siatkówki, a piłka do nogi kwadratowa.
Przecież dosłownie jesteście piłkarzami.
Nie, ja tu tylko kręcę vloga.
Ale tylko sprzątam.
Super vlog.
Dobra, panowie.
Widzicie, mamy tutaj piłkarza influencera. Czemu Szczęsny ma krzyż na, na plenie?
Przed nami Mistrzostwa Świata w jakimś kaszlu czy coś. Najpierw Meksyk, potem Araby i na koniec Messi i do domu. Jakieś
O, to raby to najgorzej, bo raby mogą coś wziąć i dać na targu, to najgorzej z rabami, to najgorzej.
pytania?
To gramy tylko trzy mecze?
No, a jakie inne? A, no tak, walczymy o wyjście z tej grupy i w ogóle, no.
Czy tylko trzy mecze? Tak, gracie tylko trzy mecze, bo na więcej nie umiecie grać tych meczy. Ale tylko trzy mecze. Jeśli przejdziecie te wszystkie mecze, to może... Ale może jakoś... Hmm. Ale jest takie pomidorowe. No. To może jakoś będziecie mieć aż cztery mecze. To już jest wyższy próg.
Lewandowski, kapitanie, powiedz coś motywującego. Gdzie jest Robert?
Poszedł na strzelnicę ze starymi kolegami z
Poszedł srać.
Bayernu.
Pff, dla Niemców to strzela. Dobra.
<laughs> No wiadomo. No tak, bo tam Lewandowski grał dużo mecze, patrzyłem kiedyś to jest Lewandowskiego i na pewno grał w Bayernie, potem grał w F C Barcelonie, znaczy tak, w Barcelonie. Potem jeszcze grał w jednej, tam chyba wcześniej, bo chyba gdzieś jeszcze grał. Nie wiem, czy nie w Lechu. Nie wiem.
Trzy kółeczka na rozgrzewkę.
O
Ile? Tak dużo? Trzy kółka?
Jezu.
Trzy? Nie no, pier... idę do domu. No dobrze, niech będzie jedno, nie
Tak dużo? Jedno?
męczcie się, panowie. Słuchaj, Jarek, musisz trafić w końcu do bramki.
Mm, za dużo oczekuję, że dajmy. To jest ponad moje możliwości manualne. Więc pewnie powiem wam, że to się nie uda.
Ale po co?
O to chodzi w tej grze. No, spróbuj.
Eee, okej.
Hmm. Um, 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 um. No. W piłce o to chodzi, by jak, najba jak najmocniej i najbardziej sfaulować, e, sfaulować swojego oponenta.
Okej.
Dlaczego nikt nie broni bramki? Szczęsny!
Ale to było kopnięcie, no powiem, że ło!
Co?
<laughs> No.
Bramki! Szczęsny!
Co?
No, mamy tak. E, Szczęsny Palił jointa na, na treningu. Mamy jointa na treningu.
Już bronię
<coughs> Kłaczek? No. Proszę zaczynać ten pomidorowy, teraz znaczy pączek, bo pączek końcu wyświetlicie. Jak Bianka zrobiła to, to na samej górze, jakby jest tam, jak ma takie półki biorące, to na samej górze dały takie, dali takie stare pączki, a na tam dwie półki niżej dali najświeżutkie pączki. Jaka tu logika, nie ma sensu. Dobra. Teraz oceniamy jeszcze Mile Misia i pomidorowca znowu jest sraka murowana. Dobra, znowu ty gówniane z otwarcia, nienawidzę tego otwarcia. Gówniane z otwarcia, kto to wymyślił, dobra. Więc ja chyba to piłem, bo to jest chyba... Tak, bo to jest jeden z ulubionych Mile Misi pewnej osoby. Piłem go kiedyś. No więc teraz... E, trzy i... To się... Czekaj, to się szejkuje? Wait, to się, to się szejkuje? Poczekaj, co? To się szejkuje?
Się szejkuje? Serio? Dopiero teraz to wiem? Brawo ja. No i ocenimy sobie Miller Milkshake, Milk i Showcake. Czekolada mleczna. No. Czekolada mleczna e, wchodzi na podium wraz z e, czekoladą i pomarańczą. E, więc co mówimy? A, tak, zaczynamy, co mówimy? A, że Szczęsny Palił Jointa, dobra, idźmy dalej.
Trenerze.
<coughs> Kłaczek.
Czy ktokolwiek jest tutaj poważnym zawodnikiem?
Um, szczerze faktem, że raczej nie.
O, może ty. Kto ty jesteś?
My name is Maddie. Ha ha.
Meticash to jest!
Sratita Timati, mów po polsku.
What is Sratty Tatty? Ha ha ha.
Dobra, zaraz gramy z Meksykiem. Jakieś pytania?
Jaka taktyka?
Jaka wygrana na lagę, lagę, lagę na lewego.
Świetne pytanie, Krychowiak.
Dziękuję.
Dziękuję, poproszę teraz wypłatę za miesiąc.
Jeśli ktoś zna odpowiedź, to niech się podzieli. Jakieś inne pytania?
Jak to w ogóle gra?
Nie ma pytań? No to zajebiście.
No to zajebiście, mogę żerować na was teraz pieniądze. Chociaż ostatnio jestem tylko w długę, bo takim debilem jesteście.
Witamy serdecznie na meczu po napompowaniu balonika nadziei w studio.
Na pana balonika, hmm, a to nie jest takie konto na, na głowy te sprawy.
Nie ma co, awans z grupy pewny, jesteśmy faworytem, a pan trener Michniewicz na pewno przygotował świetną taktykę.
Ale Meksyk robię. T V M Sport. <laughs> Telewizja Minecraft Narodowa. Ale szczerze, bardzo ciekawie zrobili tego, e, tych Meksykanów.
Ciekawe co zrobią.
Wszyscy są gotowi do rozpoczęcia meczu. I rozpoczynamy! Ale co to? Grzegorz Krychowiak wyjmuje miecz i...
<laughs> No. Można i tak.
Czy on go zabił? Nieistotne, sędzia wyciąga czerwoną kartkę i Krychowiak schodzi z boiska.
No niestety. To Krychowiak. Ale proszę, Krychowiak pokonał oponenta tak dosłownie. Albo że tak dosłownie o Krychowiaka, bo że Szczęsny palił jointa na treningu.
Meksykańscy kibice mają ostrą polewę z Krychy i ze śmierci swojego zawodnika. Co za niebywała
A, to jest wersja nowa. Bo już są rogi. I są to nowsze filmy i teraz teraz koniec tej serii, bo zostało nam tylko siedem odcinków tej serii. Ta seria dość szybko minęła.
sytuacja.
Nie martw się, Grzesiu, dobry mecz zagrałeś.
Lewandowski wbiega powoli w pole karne i...
Ała, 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 moja nóżka.
Levantarte, curdo, kenitoke.
Zamknij mordę.
Mamy rzut karny, tak jest! Będzie gol, Lewandowski zawsze trafia!
No tak.
Konsultacja nie tylko Niemiec.
Ale sraka, teraz muszę strzelać.
Robert już
Tyle muszę się wysrać.
gotowy, pewny tego, że trafi.
Nie trafi.
Ciekawe, czy trafię.
Nie ma chuja. Nie trafisz. A dużo żeś się niemieckiej kiełbasy wpierdala, nie trafisz.
Uwaga!
Kurwa.
No i chuj.
Co tu się stało? Proszę państwa, Robercik nie trafia karnego. Meksykańscy kibice
Meksykańscy kibice tańczą z marakasami. Ja, amigo la cara corazón, corazón. Tam, teraz muzykę, tak, może tak, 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 muzykę.
umierają z wszechpotężnej beki, jaką dostarcza
Beka w chuj. Czemu daliście jedno, jeden cement, a nie wełnę?
im oglądanie naszej reprezentacji. Co za wstyd na skalę światową.
Co za wstyd, dokładnie. <laughs> Jakby widział polską reprezentację.
Koniec meczu, wynik zero zero, a z nami na wywiadzie pan Łukasz
Prawda, na wywiadzie pan Czarny.
Piszczek. Witam pana Łukasza, nie stracił pan dziś żadnej piłki, świetny mecz.
Witam, dziękuję. Ja,
Eee, um, tak?
ja, ja po prostu dziś nie grałem.
Rozumiem.
Nie grałem, bo mi się nie chciało, bo miałem, bo, bo grałem, grałem, grałem z żoną w powalacza.
Zatem co dziś zawiodło?
Tak w ogóle to ja karierę skończyłem.
Hmm, okej, czy kolejny mecz będzie lepszy?
Strzelam na pewno, że raczej nie.
Pewnie nie.
Bo to Polska.
Jak państwo widzą, piłkarze z pozytywnym nastawieniem przed kolejnym
Dokładnie, nastawienie pozytywne only Migo na full pozytywne.
meczem najpewniej wygramy te
No wiadomo, że wygramy. Nie no, teraz, teraz co jak co, ale teraz nie oglądam meczy, ale poprawiła się ta e, polska reprezentacja. Już mniej występują w reklamach, które biegają. Ej, no przecież bo jak oni teraz będą w euro, czy tam, no tam gdzieś są, no tam będą taki tam w jakim euro. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Może moment, bo tu jak wygrali to jakieś pracy w euro. Zobaczymy, jak to sobie będzie zaskoczone, bo teraz poprawili się. Ale bardzo fajnie pokazali w śmieszny sposób. <laughs> Kolejny.
mistrzostwa.
Ale ja nie gram w
O, widzisz. No.
reprezentacji.
Jeszcze mogę zrobić greedy. No. Więc takim akcentem e, kończymy tenże szczodry filmik. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym kanale z akcji. Jak będzie. Trzymajcie się i siema.